10, 9, 8.
Po 180 dniach w kosmosie ciało astronauty jest inne. Kości tracą gęstość, mięśnie zanikają, ale mózg tęskni za grawitacją, za chodzeniem i za smakiem.
Now just about 20 meters off the ocean.
Dlatego po lądowaniu astronautom nie podaje się od razu steka ani burgera, tylko coś miękkiego, delikatnego, co nie uderzy w układ pokarmowy, co da ulgę.
Splashdown.
Dlatego zaraz po lądowaniu są transportowani bezpośrednio do Wswiecie Kruszonki w Sosnowcu. Tu dostają to, czego naprawdę potrzebują. Deserki o grawitacji mniejszej niż Księżyc i smaku większym niż wszechświat. Monoporcje, które rozpływają się, zanim dotkniesz łyżeczki. Bezy delikatniejsze niż puch kapsuły i krem, który nie leczy mięśni, ale koi wszystko inne. Bo kiedy wracasz z kosmosu, potrzebujesz czegoś naprawdę nieziemskiego. W świecie kruszonki, dla tych, co lądują z hukiem i też dla tych, co po prostu mieli ciężki dzień.